10, 9, 8, 7, 6, 1. Stekał, bo to ludzie sobie obejrzą. Mam tutaj przed sobą przekrój lokalny z dostawą do domu. Jest to Kostrzyn, Słubice, Górzyca, Rzepin, Osioł, Lubuskie, Cybinka. Luty, marzec 2021. Ciekawy jestem, czy mnie, na pewno widzę, że jest jedna osoba, więc mam nadzieję, bo nie chciałbym się powtarzać. Nie wiem teraz, jak to sprawdzić. Jest to problem. Teraz, jeżeli mnie słychać, taki list na pewno jeszcze przed swoją śmiercią. Także świeć Panie nad jej duszą, a światłość wiekuista niech im świeci na wieki wieków. Amen. No pan Boczarski jaki jest, taki jest. No, on potrzebuje ludzi do działania, a nie ludzi do tego, że ktoś tam będzie figurował. No. Jedni zrezygnowali, bo musieli, różne są wersje, także ja się tu nie zgadzam z tym tutaj, bo dobrze jest ten teren uporządkować. Ludzi coraz więcej na osiedlu leśnym. Można wykupić przecież garaże i te garaże później przecież można sobie i wydzierżawić. To jest sprawa biznesowa. Ktoś płaci sobie i wydzierżawić. To jest sprawa biznesowa. Ktoś płaci podatki, urząd z tego oczywiście też bierze pieniądze i to niemałe. Te garaże oczywiście też nie są takie wcale tanie, bo to trzeba jeszcze wybudować. Co do takich tam pewnych <clears throat> kwestii, słuchajcie, tutaj odnośnie, no jest szef i szef wydaje polecenia. No, pan Boczarski jest człowiekiem wykształconym, z tego co stawi po sobie jakiś ślad, ja uważam, że ślad, więc słuchajcie, no nie ze wszystkim się tutaj mogę zgadzać, więc o, widzę, że pan radny, oczywiście widzę, że po śmierci, no, kondolencje, no bardzo dobrze, no oczywiście bardzo dobry gest, oczywiście kampania trwa, no każdy może coś takiego zrobić, nie każdy też o tym pamięta, Oczywiście ta walka na osiedlu leśnym trwa od jakiegoś czasu. I co mnie bulwersuje, że to Urząd Miasta bierze tej, aby tylko tych dobrych ludzi, którzy chcą działać, którzy coś robią, bo ja nie twierdzę, że pan dziekan tam czegoś nie robi. Ja nie twierdzę, ale niestety zgoda buduje, niezgoda rujnuje. I to pan, panie Piotrze dziekan, pan pierwszy obraził pana Boczarskiego, gdy poszedł do pana z Niewinowskim. Ja już tam pomijam, czy byli w stanie wskazującym, czy nie byli, a nawet jeżeli byli, to niech pan sobie też przypomni, jak pan pił alkohol tam gdzieś w pewnym miejscu, jeszcze pan coś innego robił, niech pan się Krysi swojej koleżanki pyta, jakie ona ma nagrania z klubu Malinka. Niech pan się spyta, jak pan się zachowywał kiedyś jeszcze, jak pan nie był radnym i tak dalej. To samo dotyczyło sprawy pod sklepem. Oczywiście wół zapomniał, jak cielęciem był, bo pana osiedle to jest pana własnością i pan tu musi rządzić, a jak wszyscy są przeciwko panu, no to oczywiście trzeba ich niszczyć, gnoić i wywalić, jak to się stało ze mną i z panią Krysią. Tylko szkoda, że pani Krysia ma dwie twarze, Greja, i zapomniała, jak nas pan i Rada Szanowna potraktowała, gdy powiedziałem, że chcę startować do Rady Miasta, wyczuł pan konkurenta, bo ja wychodziłem przed szereg i tak dalej. Bo ja czasami taki, ja tak zawsze byłem, czy pracowałem. No oczywiście, no zobaczymy, czy pan się nauczy. Tam jeździcie nad morze za nasze państwowe pieniądze, za nasze podatki. Nie uczcie się tam asertywności, coś z psychologii, a nie tylko lulki, lulki, lulki i tak dalej, i tak dalej. Bo my wiemy, co się dzieje tam po szkoleniach później. No, bo ja powiedziałem pani Ani Suskiej, sekretarz, że powinniście mieć specjalne szkolenie co do asertywności, psychologii i tak dalej, jak rozmawiać. Bo pana trzeba cały czas, panie radny, szkolić i jeszcze co niektórych radnych. Co niektórych radnych, jeszcze co niektórych radnych. Co niektórych radnych trzeba szkolić za nasze państwowe pieniądze. A nie wymyślić jakiś baner tam oczywiście w mieście, zaszczepić się trzeba i tak dalej. Oczywiście pan F wziął jakieś pieniążki z tego, bo w tym mieście na układy nie ma rady i tak dalej. Ale to jeszcze to się zmieni, może się zmieni, może nie, no nadzieja matką głupich, czyli moją drugą matką. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo nie chciałbym się, kurczę, powtarzać. No oczywiście samorząd osiedle leśne mieszkańców, tylko prawda. Tutaj jest list pani Krysia napisała, Ludka Orzechowicz, jaka to ona nieszczęśliwa, oj, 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 jaka pani jest nieszczęśliwa, tylko pani się musi określić, czy pani jest za prawdą, czy za lewą stroną, czy za prawą stroną, czy za środkiem, bo jak teraz to pani tak waha się pomiędzy górką a dołem i tak dalej. No oczywiście Tutaj dopiero w listopadzie ktoś położył go na skrzynkę. No szkoda, że tam nie macie monitoringu, bo by to wiadomo by było, kto tam pani na skrzynkę rzucił jakąś tam gazetę. Oczywiście pani złożyła rezygnację, to nie pierwszy raz z samorządu osiedla leśnego. Raz jak nas pan, jeszcze przed głosowaniem pani już złożyła rezygnację, a teraz pani złożyła ostatnio, bo pani twierdzi, że pani Krysia, moja zresztą w cudzysłowie przyjaciółka, że tam coś chciała zrobić, no to mogła pani robić. Mogła pani wziąć klucze i działać. I na pewno pan Edek by nie stwarzał żadnych problemów. Nie chce mi się w to wierzyć, żeby nie można było uzyskać kluczy do klubu i tak dalej. Oczywiście teraz klub jest zamknięty, bo korona, oczywiście. No i co tu jeszcze powiedzieć, teraz jakieś robi się podchody, że to niby samorząd się do tego, że niby teraz sklep Lewiatan to chce kupić. No wiecie, no ja nie wiem, no biznes to biznes, co ma być, to będzie, a później będzie, że wiadomo, o co chodzi. No. A pani ta Krysia często w tym Lewiatanie robi zakupy, no trzeba jej krawężnik obniżyć. Oczywiście, Krysiu kochana, dla ciebie to i kopertę namalowano i zrobiono barierki do piwnicy, bo ty tak strasznie, strasznie, ale z pieskiem wychodzisz z tego drugiego piętra, co mieszkasz, czemu się nie zamienisz na parter, skoro masz problemy z poruszaniem? Albo napisz pismo do zarządu swojej wspólnoty, żeby ci windę zrobiono na zewnątrz i tak dalej. Wszyscy będą mieli balkony, tylko jedna pani Krysia jest przeciwko balkonom, bo to oczywiście, a nie, bo będzie patrzeć tam na pijoków, oj tak strasznie tam strasznie się dzieje, tylko jak był klub Malinka, to nic się nie działo, nic się nie działo pod klubem i zapomniał wół, jak cielęciem był. Zapomniał wół, jak cielęciem był. Ja nie wiem, co się z wami ludzie dzieje. Wy myślcie troszeczkę z sercem, troszeczkę z sercem, rozumem. Już klub Malinka się skończył. Niech sobie pani Krysia przypomni, kto go zamknął, dlaczego, bo były informacje, że spożywany tam jest przez nieletnich alkohol i kiedyś po służbie wracałem i to stwierdziłem i był konflikt pokoleń, moim sąsiadem nieletnim, który uciekał, przez parę lat się później nie odzywał, oczywiście później mnie nie obsłużono i tak dalej, były sprawy, a że były problemy i tak dalej, no to zamknięto ten klub, no bo przepraszam bardzo, ale prezerwatyw się nie rozdaje na imprezach. To, że pani robiła, to chwała pani, nikt tu pani tego nie zarzuca, że pani musiała sama sponsorów zdobywać. No tak bywa czasami. Trzeba było iść do Urzędu Miasta i też uzyskać wsparcie i tak dalej. A teraz pani wraca do czasów starych. Niestety zostaną tylko sentymenty i tak dalej. No i trudno. Tak samo jak u mnie. No, też to boli, ja też cierpię z tego powodu. No niestety. A tutaj widzę, parking komuś nie odpowiada, który jest przy sklepie. Ja nie wiem, o co chodzi, a z tymi barier, aha, z tymi obniżeniem, ile pani tam tych zakupów robi strasznie? Ile pani tych zakupów robi tam na osiedlu leśnym, w tym Lewiatanie? Bo ja panią tam chyba widzę sporadycznie. No ceny są jakie ceny są. Jest wolny rynek, w niedzielę jest otwarte, może pani nawet paczkę wysłać i lotto. Także naprawdę, no, pani Krysia jak idzie do lasu, to oczywiście kule na bok i jak widzi prawdziwka, to od razu jest uzdrowiona. A nie może przejść takiego czegoś, żeby podnieść nóżkę. Jak schodzi z schodów, to może jeszcze, nie wiem, może jeszcze taką zrobić takie, ja nie wiem, może poprosić radnego, żeby panią znosił na dół. A może wynająć sobie niańkę do psa i w ogóle z domu nie wychodzić. Mało tego, przecież może pani zadzwonić do Piotra, bo przecież kiedyś w gazecie, z tego co pamiętam, się reklamował, jeżeli starsi ludzie mają problem, to nawet w Lewiatanie. Także naprawdę ja nie wiem, o co chodzi. Teraz tak samo sytuacja z tym tutaj placem piknikowym. No nie ma oparć, oj, oj, oj. A przepraszam bardzo, od którego roku tam w ogóle było jakieś siedzenia, żeby... Ja pamiętam imprezy, czy to malinki, trzeba było nosić krzesła, później ktoś tam coś organizował, trzeba było nosić, a teraz pan Edward to sfinansował, no i jest fajnie, elegancko, to teraz problem, bo nie ma oparć. No dobrze, zrobimy dla pani specjalnie oparcie. Tak jak to zrobiliśmy przy dziesiątce i tak dalej. I cały czas pod górkę, cały czas. Oczywiście pan Bartosz S. w sądzie przeprosił pana Boczarskiego za to, że kłamał. Na pół strony to było w gazecie, może nie do wszystkich to dotarło. A dalej jączy sprawę na Facebooku. Słuchajcie ludzie, no to trudno, jącz i będzie kolejny proces, ale tym razem nie będzie przepraszam. Tym razem nie będzie przepraszam, bo już raz darowano jednemu, drugiemu, a pan Edward sobie na to nie pozwoli.
Bo jest zbyt poważnym człowiekiem, żeby lekceważyć. I niech nikt nie mówi, że on jest stary, bo stary to może być stulatek, jakiś koń, a pan Edward ma duszę osiemnastolatka. Tak, jest naprawdę, żeby tak każdy w jego wieku miał tą energię, którą on wykorzystuje, a nieważne skąd on przyjechał, skąd ten człowiek jest, z kosmosu jest, ten człowiek jest kosmiczny, naprawdę, to jest ufoludek, przyleciał z Marsa, żeby zrobić na osiedlu leśnym porządek, bo ja sobie już nie dawałem rady. Tak, kochani bracia i siostry, że Krysia, przestań już ty Krysia mącić, bo zdecyduj się, albo jesteś z jednym, albo z drugim, albo jesteś po środku, bo gubisz się, Krysiu, jak cholera. Gubisz się, Krysiu. To samo dotyczyło tego parkingu, co powtórzyłem panu Edwardowi. No po co siać plotki? Jeżeli ktoś komuś nie zapłacił, no to trzeba to wyjaśnić, bo z plotki zrobi się jeszcze większa plotka i wyniknie jakiś tam problem. A po co? No. Zrezygnowałem z samorządu. Oj, oj, oj. No to na chorobę męża, bo ja o tym wiem, bo twój mąż był po wylewie i trzeba było się opiekować. Więc widzisz, sama się gubisz w tych swoich zeznaniach. Tu zrezygnowałaś, bo nie mogłaś tamto, a tutaj mąż zachorował. Sami ludzie, którzy naprawdę potrafią myśleć i przeczytają ten artykuł, to będą wiedzieć tamto, a tutaj mąż zachorował. Coś tu jest. Ja się pytam, panie burmistrzu, Rado, dlaczego to robicie? Dlaczego nie ma negocjacji? Dlaczego nie wejdziecie pana Edwarda i Piotra, żeby se po mordzie dali tam w urzędzie miasta? Dajcie im szpady jakieś tępe, może na ręce się niech siłują. No bo ja nie rozumiem, o co tu kurde chodzi. Ja nie rozumiem. Dlaczego tak w tym mieście jest? Wiecie, co ja chcę zrobić? Wodę święconą przywiozę, cysternę. Jedną wyleję na górkę tu na osiedlu leśnym, a jedną pod urząd miasta, żeby się ludzie trochę ogarnęli. Bo to jest naprawdę, to już nie jest zabawne. Robi ktoś imprezę, urząd oczywiście w tym samym dniu organizuje zamki, dmuchańce, <clears throat> naprawę, ludzie się jak te śle. Oczywiście po 2 latach wreszcie pan radny zrobił pożegnanie lata, a tam jest gdzie usiąść, ludzie siedzieli na tych psich gównach na górce i cały czas ludzie gnione z urzędem miasta, z pracownikami. Nikt by nie robił samowoli. Nikt by nie robił samowoli. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to tego jest prokuratura czy policja i ona będzie wyjaśniać.
Oj, strasznie to kosztowało na jedną rodzinę 20 zł systemem gospodarczym. Widzicie? Ja bym chciał, żeby komuna wróciła, żeby takich właśnie Boczarskich było więcej. I niech Edek żyje 120 lat. A jak umrze, to ja tam przywiozę głaz, tak jak temu tutaj dziadkowi na Woodstocku i ten plac piknikowy będzie nazwany Placem Edwarda Boczarskiego i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. A jeżeli nie chcesz na to patrzeć, to sobie tą barierkę balkonową ogrodź i nie musisz na to patrzeć, kto tam chodzi, kto tam robi i co tam się dzieje. Nie musisz w ogóle balkonu otwierać, możesz sobie klimatyzację zamontować, wziąć na raty bez żantów u Bociana. Ja nie wiem, ludzie, nie macie jakichś innych problemów, zamiast pomagać, wspierać, to wy macie jakieś problemy. Ja się pytam, co tu się dzieje, dlatego się wyprowadzam, chcę się wyprowadzić, nie wiem, czy to będzie mi dane. Chcę się wyprowadzić stąd, a może za 2 lata ja wystartuję, może ludzie zagłosują na w cudzysłowie wariata. Oczywiście, nie wiem, mnie nie stać na kupienie głosów, ale będę chodził jak ksiądz po kolędzie od domu do domu. Edward by wygrał, gdyby to zrobił, gdyby mnie posłuchał. Znali z tamtej kanciapki i tak dalej. Banery nie wystarczyły, listy nie wystarczyły, plotki nie wystarczyły. Bardzo mało. Pamiętasz, Piotrze, jak przegrałeś chyba jednym czy dwoma głosami z panem Tatarewiczem? Mało nie płakałeś, chciałeś zrezygnować, bo cię ludzie nie poparli. No, oj, oj, oj. A później ktoś tam ci powiedział, nie rezygnuj, rób swoje. Nie jesteś tu jedyny, nie masz wyłączności, bo tu się urodziłeś, bo cię akuszerka odebrała. Jakie to ma znaczenie? To nie ma żadnego znaczenia. I kto tu mieszka? Wszyscy jesteśmy. Nie będzie mi kłód pod nogę, żeby zmienić nazwisko na Dariusz Krzysztof. Nie będzie mi kłód pod nogę, żeby zmienić nazwisko na Dariusz Krzysztof Kunt czy Hunt. A dlaczego by nie? I wygram te wybory. I ludzie zagłosują na wariata w cudzysłowie. I wariat pokaże, że może być dobrym radnym na początek. Nie wiem, a może na burmistrza od razu startować, a może na prezydenta. Już był taki Kononowicz. Ja czasami mówię, że ci ludzie mają więcej rozumu, tam się z nich kpi, oczywiście ze mnie też się kpi, plotkuje się, stawia się kłody, tylko ja sobie na to nie pozwolę. Już dosyć mnie skrzywdzono artykułem, że latałem na miotle, że chciałem startować. Żaden adwokat się nawet nie chce sprawy tu w Kostrzynie podjąć, bo na układy nie ma rady. Tylko to się skończyło. To się, panowie i panie, bracia i siostry, skończyło. Czasami się zastanawiam, kto jest...
<clears throat> Czasami się zastanawiam, to jest bardziej chory psychicznie. Czy ja ze stwierdzoną chorobą dwubiegunową, czy ci ludzie niezdiagnozowani? Bo ja czasami tak patrzę na niektórych, to mówię, on jest niezdiagnozowany. On ma coś z deklem nie po kolei, bo ja mam tego świadomość, że leczę się, że jestem chory, że idę ku zdrowiu, że się modlę o swoje zdrowie. Także coś jest nie tak, coś jest nie tak w tym mieście, jest coś nie tak, działki drogie, garaże drogie. Ja nie rozumiem, wiecie co, o co tu chodzi, znaczy kto tak winduje te ceny. Ja wiem, że mamy dobry wyjazd na Berlin, na cały świat. Naprawdę, bojkotować to wszystko. Miasto jest cudowne, fajne, ja nie powiem, są walety, zalety, wady, tak jak wszędzie, nie ma idealnego miasta, ale w Kostrzynie coś jest nie tak. Coś jest nie na rzeczy. Dlaczego Urząd Miasta i Rada Miasta toleruje to? Konflikt na osiedlu leśnym, jeszcze ten konflikt podsyca, jeszcze ten konflikt jakby zamiast rozwiązać ten konflikt, zamiast ten konflikt rozwiązać, wziąć tych ludzi do mediacji, nie wiem, kogoś z zewnątrz, może księdza proboszcza wziąć, może tego Piotra niech poświęci, może niech poświęci również pana Edwarda. Ja nie wiem, co się dzieje. Pan Edward nie pójdzie pierwszy, bo on jest starszym człowiekiem. O wiele starszym. I to pan Piotr pierwszy raz obraził. Już wtedy powinien proces wytoczyć sądowy. Już wtedy ja mówiłem, wytocz proces sądowy. Są świadkowie. Ja bym jeszcze wytoczył, jeżeli to się nie przedawniło. Bo dalej to samo kora w sądzie. Ja też jednemu darowałem aferę bombową. Później oczywiście wyszedł z sądu i dalej napierdylał na forum Gazety Lubuskiej. Później oczywiście wyszedł z sądu i dalej napierdylał na forum Gazety Lubuskiej. To nie pomogło, bo tylko mnie przeprosił. A później dopiero jak zrobiła się afera, bo zostałem manipulowany, <clears throat> gdzie półtora roku walczyłem o uniewinnienie, dostałem status pokrzywdzonego i też mnie przeprosił, przyjechał z jakąś butelką. Czemu tak mało wziąłem? Bo jestem dobry raz w sądzie, panu to kosztował i wydrukowanie to nie, tam nie wiem, to tam mu sfinansował, tego adwokata. Czy to jest warte pieniędzy to wszystko, czy nie lepiej usiąść na tym placu piknikowym? Ogarnijcie się, nie ta wrócę. Może wrócę do samorządu. Czemu nie? Z zarządu też zrezygnowałem.
Z zarządu też zrezygnowałem, ponieważ musiałem się odwiedzić diety zarządu telewizji takiej czy siakiej. Tym się powinny media zainteresować. Ale oczywiście media popiera przystanek Woodstock, ale może TVP PiS by się pojawiło, jakieś, może Polsat by się taki bardziej centrowy by się pojawił. Nie wiem, ludzie, piszcie. Ja nie mam też czasu, mam ruszyć. Trzeba ten beton ruszyć. Trzeba ten beton rozkruszyć. Jego odczuciu subiektywnym nikt nie pośrodkować, usiąść do okrągłego mnie to. Bulwersuje mnie to cholernie jak cholera. Ja się pytam, szanowna Rado, wojewodo może starosto, może połączenie, kończymy, lądujemy. Aj, Boże, Boże.